Aniu, yy, mam nadzieję, że miło spędzasz czas. Chciałem zagrać dla ciebie piosenkę. Yy, taka piękna. To jest piękny wiersz. Yy, pierwszą i ostatnią zwrotkę. Oceanie, sinowłosy, białe statki ku mnie wyślij, dwa kamyki moje myśli na otwartych dłoniach niosę. Daj mi miejsce w głębi morza, szczyptę lądu, szczyptę skały, tu zbuduję zamek biały, tutaj gniazdo swe założę. A gdy ludzie wypełnieni nienawiścią w jednej chwili zniszczą wszystko, co stworzyli wielkim ogniem z wnętrza ziemi, znikną lądy, znikną morza, nie wie nikt, co będzie po tym. W białych ścianach ja z powrotem w łonie matki się ułożę. W białych ścianach ja z powrotem w łonie matki się ułożę. Aniu, cudnego wieczorku tobie życzę. Pa.